W tym odcinku rozwiązanie zagadki z części trzysta siedemdziesiątej drugiej. Pytanie tam brzmiało, dlaczego nie można w tym arkuszu wstawić nowej kolumny? Co jest tego przyczyną i jak naprawić taki stan rzeczy? Wiele osób skusiło się na e, zabawę i te osoby wymieniłem w arkuszu osoby. Dziękuję Wam wszystkim za podesłanie rozwiązań. Mam nadzieję, że przyjemnie się klikało. Różne rozwiązania i różne sposoby diagnozy zaproponowaliście. Ja, gdybym miał ten problem diagnozować, to postąpiłbym tak. Zawsze jak nie można wstawić nowej kolumny, to znaczy, że w tym arkuszu wstawione jest coś w ostatnich kolumnach albo aż do ostatnich kolumn i Excel nie ma już miejsca, żeby wstawić nowe kolumny bez usunięcia tego, co już jest w jednej z tych kolumn. Więc ja zawsze robiłem tak, zaznaczyłem kolumnę pierwszą pustą, którą wiedziałem, że mógłbym usunąć. Naciskałem kontrol shift strzałka w prawo, by zaznaczyć wszystkie kolumny w prawo i w tym pliku dzieje się ciekawa rzecz, bo Excel zamiast zaznaczyć kolumny od G w prawo, zaznaczył mi wszystkie kolumny, włącznie z tymi, które są po lewej stronie. To jest podejrzana, podejrzane zachowanie. Więc co mogę zrobić dalej? Niektórzy z Was napisali, że zwrócili uwagę, że w karcie narzędzia główne zaznaczony jest przycisk scal i wyśrodkuj. To oznacza, że w tym arkuszu występuje, występują jakieś scalone komórki. I jak takie komórki odnaleźć i jak sprawdzić, czy rzeczywiście to scalenie może być tutaj problemem. Wystarczy kliknąć w ten przycisk scal i wyśrodkuj. To scalenie zostało na tych komórkach, na których było włączone, wyłączone i sprawdźmy, czy teraz można wstawić nową kolumnę. Ostrzeżenie, że może to zająć dużo czasu, potwierdzam i okazuje się, że teraz bez problemu wstawiamy taką pustą kolumnę. Kliknę kontrol Z, aby się z tego wycofać. I teraz spróbujmy zlokalizować taką, e, taką, takie scalone komórki. Jak to zrobić? Najprościej ustawić się w dowolnej komórce w tym arkuszu, kliknąć kontrol F, aby pojawiło się okienko znajdowanie i zamienianie i w karcie Znajdź klikam w przycisk Opcje, a następnie w przycisk Format. W Excelu można wyszukiwać również po wyglądzie, nie tylko po wartości występujących w komórkach. Więc przejdę do karty wyrównanie, zaznaczę opcję Scalaj komórki, to będzie mówiło okienku wyszukiwania, aby znalazło komórki, w których jest włączone scalanie. Klikam OK, a następnie przycisk Znajdź wszystko, aby znaleźć te komórki. Excel musi przeszukać cały arkusz, więc to może zająć chwilę czasu. Po około trzydziestu sekundach mamy winowajcę. Excel wyświetlił informację, że została znaleziona taka komórka, w której jest scalenie i jest to Komórka w wierszu pięćset siedemdziesiątym. Okazuje się, że cały ten wiersz pięćset siedemdziesiąty jest jedną komórką. Wszystkie te komórki w tym wierszu zostały scalone, więc jeżeli dla tej komórki kliknę przycisk scalaj wyśrodkuj, aby to wyłączyć, to teraz bez problemu już będę mógł wstawić nową kolumnę. Znowu ostrzeżenie, że ta operacja może zająć dużo czasu, ale wstawienie kolumny działa. Jeszcze innym rozwiązaniem na coś takiego, na tego typu problemy, kliknę kontrol Z, aby to wycofać, kontrol Z, aby cofnąć to scalenie i kontrol Home, aby wrócić na początek arkusza. Ja zawsze, jeżeli pojawia Ci się taki problem, że nie możesz wstawić nowej kolumny, to przyczyną mogą być albo wartości, które znajdują się gdzieś tam z prawej strony na końcu arkusza, albo formatowania, które są tam ustawione. Więc jeżeli chcesz sprawdzić, czy przyczyną jest formatowanie, to wystarczy zaznaczyć cały arkusz i wyczyścić formatowanie. Klikam w przycisk wyczyść i on się rozwija, daje możliwości, daje różne możliwości. Wybieram polecenie wyczyść formatowanie. Oczywiście w pierwszej chwili formatowanie wszelakie zostanie wyłączone, ale teraz mogę zweryfikować, czy to formatowanie było powodem tego, że nie mogę wstawić nowej kolumny. Wstawienie jest możliwe, czyli ewidentnie formatowanie było tutaj winowajcą. Tego typu problemy diagnozuje się dosyć trudno, jeżeli nie ma się wprawy, więc najprostszym rozwiązaniem takiego problemu byłoby skopiowanie całej listy z danymi, wklejenie jej do nowego arkusza i problem w tym nowym arkuszu by już nie występował. No chyba że mielibyśmy jakąś bardzo specyficzną sytuację, to wówczas to mogłoby nie pomóc, ale w większości sytuacji taki zabieg naprawiłby taki nie do końca dobrze działający arkusz.